Cześć kochani, a może głównie dzisiaj cześć kochane. ósmego marca, Dzień Kobiet. <laughs> Mój, twój, nasz. Tak sobie myślę, co tu wam powiedzieć ósmego marca. No i hmm, fajnie, że mamy to święto, wiecie, fajnie na przykład też, że jest na przykład Dzień Całowania Chłopaków. Wiedziałyście o tym? Zapomniałam datę jaka, ale bardzo mi się spodobało. Fajnie, że jest Dzień Kobiet, Dzień Dziecka, Dzień, Dzień Babci i tak dalej. Dziadków też i, i mężczyzn też i wszystkich. E, ale ten Dzień Kobiet to kiedyś, to wiadomo było, wiecie, ten goździk e, albo <laughs> tulipan jeden, rajstopy, to kto to pamięta jeszcze? E, no ja świetnie. I taki, taka ulica pełna panów, którzy szli z takim jednym tulipanem w celofanie, albo panie szły z jednym tulipanem w celofanie, który dostały w zakładzie pracy. No potem żeśmy chcieli z tego zrobić święto prawdziwe. E, dlaczego mamy robić święto prawdziwe kobiet w jednego dnia? No tak, żeby przypomnieć Dzień Zakochanych jednego dnia, przecież kochamy się cały rok, kobietami jesteśmy całe życie, ale przypomnieć sobie należy jednego dnia. Otóż ja się zastanawiam, hmm, co tak najbardziej przez te lata wszystkie, do, które z wami pracuję i do was gadam, e, piszę, też śpiewam, przypominam, e, co ja wam tak naprawdę coraz bardziej chcę przekazać. Bo przeszły mi te fale, wiecie, takie, sama się e, zabierając za swoją terapię, e, musiałam przeczołgać przez te wszystkie tematy typu, e, że jestem coś warta, że pomimo tego, że mamusia mnie nie, nie lubiła, czy w ogóle nie, nie uważała, to ja przecież mogę, że dostałam inne rzeczy, że kobieta e, to jest w ogóle człowiek. <laughs> E, przez e, dzieciństwo wczesne miałam taką frajdę z tego, że jestem dzieckiem e, i w ogóle, może wszyscy tak mieliśmy, no robiło się to, co się dało, prawda? To te pierwsze doświadczenia życiowe, pierwsze przeżycia. Ja akurat zarówno lubiłam łazić po drzewach, jak i bawić się lalkami. Takim, takim, ja mówię, że tak, no taki jestem mały człowieczek, nie? Później zaczęło do mnie docierać, jak dorastałam, że czegoś ciągle ode mnie chcą, bo jestem dziewczynką. Albo sobie czegoś nie życzą, bo jestem dziewczynką. I tego się zrobiło sporo. No a właśnie mamusia kochana, e, chyba od samej siebie oczywiście z, te, też zaczynała, no bo od niej jej mamusia, kochana, męcząca, e, też różnych rzeczy żądała i też się nie cieszyła z tego, jaką, jaką ma córkę, bo to tak się przekazuje, wiecie, z pokolenia na pokolenie. No też ją umęczyła, więc ona umęczyła mnie. No ja na szczęście już nikogo nie umęczam, tylko no, staram się was podnieść na duchu, żebyśmy siebie jednak <laughs> już nie męczyły. I teraz jest takie pytanie, pod jakim hasłem, prawda, w jakiej sprawie mamy być z siebie zadowolone? No tego, że żyjemy w ogóle, prawda, że jesteśmy ludźmi. No ale właśnie najpierw byłam człowiek, a potem już byłam tylko dziewczynka. Potem jak do mnie dotarło, że jestem już taka coraz doroślejsza, to się zaczęłam cieszyć bardzo z tego, że jestem dziewczynką i pomyślałam sobie, że chyba rzeczywiście, gdyby mi dali do wyboru, ile to byłoby w ogóle możliwe, to, to chyba jednak bym wolała zostać kobitką. I, i tutaj się pojawiły takie ważne tematy typu, że e, więcej się zajmuję e, duszą, sercem, emocjami, relacjami, że kobiety mają ten świat taki w zasięgu, wiecie, tego, tego dotykania, tego, tego prawdziwego urządzania, tego decydowania, że to jest takie wszystko bardzo nam bliskie, że my jesteśmy też sobie w tym wszystkim bliskie, że te chłopy bidne, co to na te wojenki jeździły, no chcieli, często w ogóle młodzi chłopcy to, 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 to nawet ciągle chcą niektórzy. Co prawda jak ja byłam młodsza, to też bym poszła na jakąś wojenkę, bo, bo dopiero później do mnie dotarło, że to należy, wiecie, jak wojenka to należy w krzaki. Bardzo to mówię jasno i czysto, żeby nie było żadnej wątpliwości, żadne bohaterstwo. Człowiek co innego świństwo, a co innego narażanie siebie niepotrzebnie. Więc tutaj na przykład to, że kobiety czasami były wojownicze, bo, bo musiały albo potrafiły, jest oczywiście fajne, bo kobiety wszystko potrafią, ale nie jest ich głównym tematem ani celem na szczęście, ani nie jest to w ogóle jakby nasza mm, <laughs> broń się pojawia, takie słowo, nasza broń. No, co jest naszą bronią? Naszą, naszym życiem jest to, że wychowujemy dzieci, rodzimy je, że jesteśmy blisko w tych grupach, które ze sobą mieszkają, e, tworzą e, taką Tkaninę bliskości i e, współobcowania. Tam są oczywiście różne trudne rzeczy także, bo aniołami to my na pewno nie jesteśmy wyłącznie, <laughs> bywamy. Ale na pewno nie chcę wam przekazywać tego, co się zrobiło szalenie modne ostatnio, że możesz być wszystkim, że wiecie, takie pod tytułem bądź tygrysicą, boginką, z, zwiewną czarodziejką, wiedźmą. To wszystko bardzo piękne, bardzo fajne postacie. E, tylko jakby zrobił się taki tłum obietnic, czy tłum kolejnego nakładania na kobiety, e, ponieważ się wyzwalamy, ponieważ mądrzejemy, ponieważ mamy dostęp do, e, do różnych zawodów, co, coraz łatwiejszy, choć różnie to bywa, ponieważ się coraz bardziej bratamy, czyli siostrzy, właśnie, siostrzamy, ponieważ tłumnie zakładamy akademie, grupy, fundacje, wyjazdy, spotkania, czytamy, chodzimy na warsztaty, na terapię głównie kobiety i się rozwijamy, co jest wspaniałe w ogóle i fantastyczne i obyśmy nie przestały. To ja jestem w takim etapie, że, że bardzo jest dla mnie ważne, żebyśmy sobie zdawały sprawę, że to nie jest tak, że, że my możemy być wszystkim i że my możemy być doskonałe, ponieważ nikt nie może być wszystkim, nikt nie może być doskonały, ponieważ ważna jest w tym wszystkim e, oprócz wielkiej radości i dużej chęci, na, co, co podkreślam, na dojście tam, gdzie chcę dojść, też pokora przed życiem, przed naszą e, ludzką ułomnością, e, zdrowy rozsądek, e, umysł używany na co dzień w sposób e, taki, że go używamy także do siebie, czyli że potrafimy siebie e, zdiagnozować życzliwie i serdecznie, ale uczciwie. E, I tu oczywiście przypomina się taki zestaw, który, nie wiem, no jak to powiedzieć, patriarchalne <laughs> społeczeństwo wysyła do kobiet, który jest takich oczekiwań, przykazów, to jest przerażający. Jak jest sprzeczny, jak jest ze sobą e, współistniejący I co my, i pytanie jest, co my z nim robimy. Na przykład, prawda, no co kobieta ma być? Kobieta ma być piękna, ale nie ma być e, zarozumiała. E, ma być, ma o siebie dbać, ale na przykład e, może usłyszeć, co ty się tak pindrzysz, prawda? Albo co ty tak się sobą ciągle zajmujesz. Ma być e, kobieca, co to znaczy? No ciepła. No a jak się zezłości, no to będzie jej to szkodzić jej piękności, a poza tym, no jak to to przecież może się ktoś źle poczuje przy niej, prawda? Ma być sobą. Szybciutko jest odpowiedź teraz, no bardzo ważna i bardzo jednocześnie bardzo modna i bardzo jednocześnie prawdziwa i potrzebna. No bądź sobą w ogóle, w ogóle człowieku, bądź sobą. E, ale jak jesteś sobą, co komuś niewygodnie, to już nie bądź. Czyli co masz wtedy zrobić z tym, z tym byciem sobą? E, jesteśmy e, dalej e, głównie odpowiedzialne za dzieci. E, jednocześnie ciągle słyszymy, że wszystko zależy od matki. E, a w każdym razie bardzo, bardzo dużo, co jest prawdą i jest jakby takim dowodem na to, jak jesteśmy ważne i potrzebne, ale jednocześnie z wielkim obciążeniem, wielkim e, wyzwaniem, trudnością, a czasami też powodem do pychy i do nadmiernego kreowania siebie na e, wszechmogącą osobę, albo wszechwiedzącą, albo najważniejszą. Jestem najważniejsza i nie jestem najważniejsza. To jest prawda. Słuchajcie, w ogóle pogodzenie takich rzeczy ze sobą jest bardzo trudne i w ogóle teraz każda z nas musi to zrobić. To nie wystarczy, że się... Oczywiście w książkach się staramy w, wynajdywać jakby taki rodzaj takiej mądrości, która będzie mniej więcej dla wszystkich, ale to nas nie zwalnia od tego, że każda z nas musi siebie samą nie tylko określić, no może nawet nie musimy się określać, nieokreślona też mogę żyć, ale podejmować jakieś decyzje, jakieś wybory, jakiś rodzaj. Później mam zwrotów, prawda, od życia, czy mi coś wyszło, co chciałam, od ludzi, czy są, chcą ze mną być, ale też od siebie. E, ja mam na przykład ostatnio taki ok, mam nie ostatnio, tylko w ogóle mam taki czas, że się właśnie bardzo zastanawiam, w jaki sposób przekazywać wam Coś, co jest cudne, wiarę w siebie, poczucie właśnie wartości, ważności, naszej niezbędności, naszych możliwości, tego jak kobiety są cudownie wyposażone, a jednocześnie nie zagalopować się w tym za daleko, nie, nie, hmm, nie co, jak się, jak się jeszcze wszystkie nie czujemy pewne siebie, ale nie będziemy się czuły wszystkie pewne siebie. To takie jest trochę... Mm, przyszli wszyscy do pierwszej klasy, niektórzy się szybciej nauczyli czytać i czytają takie książki, które już im zaczynają szkodzić. <laughs> I co, mają przestać czytać? Nie. Inni mają się od nich uczyć czegoś. Chodzi mi o to, że y, pytania, o, już wiem, o co mi chodzi, że pytania są najważniejsze, że wątpliwości są najważniejsze, że szukanie jest najważniejsze. Trochę się lepiej poczułam, wiecie? Bo już tak się zastanawiałam, co ja gadam sama. Bo, bo jak ja z wami rozmawiam, to ja często sama szukam, co ja chcę wam powiedzieć. E, I to jest chyba to, co, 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 co w tej chwili poczułam, że, że z okazji Dnia Kobiet, jako kobieta do kobiet, ale też i do mężczyzn, e, chcę powiedzieć, że e, dopóki żyjemy naprawdę, dopóty mamy coś, co jest jednocześnie coraz większą pewnością siebie, a jednocześnie nie staje się, wiecie co, takim, nie wiem, skostnieniem, odpowiedzią raz na zawsze, takim e, odtąd dotąd. Bardzo nas męczy, nie wiem, czy macie to samo, jak nas uczyli odtąd dotąd. Musisz to, musisz tamto, dla ciebie lepsze będzie to, a tam będziesz pasować, a tu masz zrobić. Każdy z nas jest e, jednocześnie sobą i jednocześnie bardzo żywą istotą, która może się zmieniać, może szukać, może nie wiedzieć. Bardzo chcę powiedzieć, żebyśmy się nie bali tego nie wiem. Na przykład nie wiem, co to jest, że jestem kobietą. Może czasem wiem bardziej, może są chwile, kiedy naprawdę się cieszę i nikt nie ma wątpliwości, że jestem kobietą, a może czasami w ogóle to nie jest ważne. No, tak mi się coś, wiecie, w tym łebku, że tak powiem. Wiecie co? <laughs> Nie powiem wam, bo mi się chce śmiać, ale nie wypada. Całuję was na pewno serdecznie i zapraszam was, jeżeli chcecie e, właśnie po, poszukać i pogubić się razem ze mną, to proszę bardzo.